Ja pojawiając się właśnie z lakierami hybrydowymi, one jeszcze były właśnie w marce Diamond Cosmetics, e, pokazując je na targach, e, reakcja rynku była wręcz niesamowita. Ale po co lakiery hybrydowe?
Mhm.
Przecież są żele kolorowe, przecież one są cudownie napigmentowane, ale w ogóle po co nam taki produkt? Ja pamiętam, że stałam gdzieś na targach, generalnie jakby pokazywałam, opisywałam te produkty i cały czas tłumaczyłam, że jest to produkt inny, tak? To z uwagi na to, że żel kolorowy jakby nadbudowujemy i nakładamy tylko na już jakby ukształtowane żele. I jest to jakby metoda, która przedłuża płytkę paznokciową. Natomiast żele, że lakiery hybrydowe jakby są zupełnie innym produktem z uwagi na to, że możemy nakładać na naturalną płytkę paznokciową. I często słyszałam, i to był właśnie wielki przełom, ale naprawdę to nie było wcale takie proste.
No właśnie, to był wielki przełom, tak?
To nie było tak, że wow, pojawiły się lakiery hybrydowe i nagle tak, tylko w ogóle po co?
Aha. Tylko po co?
Przecież są żele kolorowe, przecież żele kolorowe są super. Czyli branża jakby potrafiła pracować na żelach kolorowych, no oczywiście ja też. Fajne było to jakby